Błąkam się pośród moich emocji. Nie wiem, czy tych złych, czy jeszcze dobrych. Gdzie za wszystkim ciągle nieustanny pościg. W końcu znalazłem chwilę, gdzie mogę zwolnić. Ludzie ciągle mówią mi dorośnij, a ja tak bardzo nie chcę. Zagubiony w życiu, boję się dorosłości. Chcę na zawsze być już dzieckiem. Przeżyłem chwile, w których czułem się jak więzień. Kiedy kochałem, ale ktoś nie kochał mnie. Może to i trochę śmieszne, ale dalej tęsknię. No bo nie ma jej. Były też takie, w których byłem królem życia. Chwile te tak dobre, że ciężko mi je opisać. Życie miałem tak szybkie, że nie złapie go policja do momentu, w którym się nie wiebie kurwa w jakiś przypał. Ale jak na razie tańczę. Nie wiem, ile to potrwa. Gdzie kłamstwa są słodkie, no bo prawda jest gorzka. Mówią, że muszę sprostać, chociaż na początku śmiali się, że kurwa nic nie umiem. Pisałem dalej, miałem wyjebane i teraz słyszę: Kubuś propsy, ale nagrałeś nutę. Przez to powoli nic nie czuję. Gdyby nie moi ludzie, nie wiem, co by było. Może teraz byłbym innym człowiekiem, albo wszystko by się nagle skończyło. Mówią, że to przechwałka, a ja czuję wciąż mordo, jak ego mi wzrasta, bo samary w kieszeniach i głowy na karkach, tak sobie z ziomalem bujamy po klatkach, a.
Tak sobie z ziomalem bujamy po klatkach, a. Tak sobie z ziomalem bujamy po klatkach, a. Tak sobie z ziomalem bujamy po klatkach, a.
Jeśli mnie nie znasz, to mów mi Zeit. Dla mamusi Kubuś od zawsze. Dla przyjaciół to jestem Zejcik. Jesteś wrogiem, mam w chuju jak nazwiesz. Przed oczami mam obrazy straszne. Lepiej mi jakoś, jak zwijam i kaszlę. Znowu to piszę o trzeciej nad ranem, bo po raz kolejny ziom chyba nie zasnę. I zanim moje oczy zamknę, chcę pokazać ludziom, że można naprawdę spełniać marzenia i wygrać tą walkę, w której to ty sam tu robisz za gwiazdę. A jak na razie to ja jestem błaznem, bo zraniłem typie w chuj dobrych dziewczyn. Jak mam powiedzieć, że wstyd mi naprawdę i na pewno kiedyś im trafi się lepszy. Są rany, co się nie da uleczyć. Mam ich więcej niż Leatherface. Choć straciłem parę cennych rzeczy, startuję znowu, by wygrać ten bieg. Jak upadnę, to wstanę silniejszy. Podniosę głowę i zacisnę pięści. Mam nadzieję, że stanę się lepszy. Dziękuję za wszystko, podpisano Zejcik.